Wielkim pragnieniem, aby udać się na spotkanie z Piotrem tamtych czasów. Więc piszemy do różnych instytucji pisma o urlopy, o możliwość wyjazdu. I jakie są efekty tych starań? Jest odpowiedź pozytywna. Jaka? Mianowicie, że owszem, pojedziecie, otrzymujecie cztery dni urlopu pod warunkiem, że udacie się na spotkanie z papieżem nie w mundurze wojskowym. W tamtych czasach było nie do pomyślenia, żeby żołnierz mógł wyjechać z jednostki wojskowej nie w mundurze. Więc jeśli będziecie mieć ubrania cywilne, to udacie się na Jasną Górę na spotkanie z papieżem. No tośmy oczywiście się na ten warunek zgodzili. Rodzice nam przysłali ubrania cywilne i wyjechaliśmy najpierw do domu rodzinnych, a potem wcześniej my sobie ustalili, że o tej, tej godzinie spotykamy się tam na, yy, przy Alejach Jasnogórskich. I tak też się stało. Yy, jesteśmy już na Jasnej Górze, mieliśmy taki duży transparent, na którym napisano było alumni żołnierze w jedności z Ojcem Świętym. I śpiewaliśmy taki hymn yy, właśnie tamtych czasów klerycki. Wojenko, wojenko, cóżeś ty za to, Pani, że za tobą idą klerycy wybrani. Rektorem jest Gierek, prefektem Jabłoński, a ojcem duchownym Wojciech Jaruzelski. Oczywiście to było szokujące dla niektórych ludzi, no bo w tamtych czasach coś takiego śpiewać. Aleśmy z tym transparentem szli. Jesteśmy na, <clears throat> przed klasztorem jasnogórskim i Ojciec Święty już celebruje mszę świętą i wygłasza homilię. I w pewnym momencie on przerywa i mówi tak: widzę tutaj las transparentów. Nie sposób, żebym wszystkie odczytał, ale pozwólcie, że jeden odczytam. I ten nasz odczytał i dodał: gdybym ja miał tu transparent, to by było napisane Ojciec Święty w jedności z alumnami żołnierzami. To, co miało być zakryte, o czym miał się świat nie dowiedzieć, Ojciec Święty właśnie postarał się o to, żeby świat wiedział, że klerycy nie mogą spokojnie studiować, tylko ich się zabiera do wojska. Byliśmy ciekawi, jaka będzie reakcja władz wojskowych po powrocie do jednostek. Proszę sobie wyobrazić, że nie było tematu. Nikt tematu nie podjął. Ale od tego czasu już nastąpiła pewna taka odwilż, że mogliśmy co niedzielę, oczywiście nie wszyscy razem, ale grupami, udawać się do kościoła, by uczestniczyć w mszy świętej. I jest wreszcie ten wymarzony dzień, oczekiwany przez dwa lata, dokładnie szesnastego październik tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty dziewiąty rok, i jest decyzja, że już wychodzimy do cywila.
No już oczywiście apel, jak się to odbywa, mamy no już wszystko zdane i przed wyjściem myśmy sobie przygotowali, jak to dawniej było, starsi pamiętają, jak żołnierze kończyli służbę wojskową, to mieli takie chusty, rezerwa, który rok. Myśmy sobie przygotowali takie chusty, na których był herb Jana Pawła drugiego i właśnie to hasło, któreśmy mieli na transparencie. Oczywiście władze wojskowe o tym się dowiedziały. No i tu jest teraz ten dzień odejścia, kość niezgody, no bo jak oni pójdą z tymi chustami przez brzeg, a jeszcze oczywiście mieliśmy się udać do, na Jasną Górę. No więc nie dają nam tych książeczek wojskowych, mieliśmy wyjść gdzieś koło godziny dziesiątej i cały czas macie oddać te chusty, my wam odeślemy, ale w tych chustach nie możecie opuścić koszar. I do końca byli właśnie tacy no, złośliwi, bo dopiero nas wypuszczono, kiedy się zrobiło ciemno. Tak, jak już było ciemno na dworze, no to w takim razie już możecie iść. No, wytrzymaliśmy jeszcze tych parę godzin i to była najbardziej radosna chwila, kiedyśmy opuścili tę, tą bramę koszarową. Udaliśmy się potem na Jasną Górę, aby tam Matce Bożej podziękować. Ja bym tu jeszcze chciał co dodać, mianowicie siła przetrwania. To oczywiście ten głos episkopatu o poszanowanie praw kleryków, także dopominanie się o to, żeby odraczano, nie powoływano kleryków do wojska, tylko tak ich potraktowano jak studentów uczelni świeckich. Ale także była stała opieka duszpasterska. Oczywiście, kiedy księża, by, klerycy, przepraszam, byli w tych jednostkach rozproszonych po całej Polsce, to najczęściej korzystali z posługi miejscowych duszpasterzy. A kiedy powstały te jednostki właśnie już typowo kleryckie, to mieliśmy duszpasterzy mianowanych przez Episkopat Polski. Cieszymy się, bo do dzisiejszego dnia jeszcze dwóch z nich żyje. W Brzegu ksiądz prałat Zbigniew Bąkowski, który nie tak dawno przeżywał sześćdziesiątą piątą rocznicę święceń kapłańskich, a w Bartoszycach ksiądz infułat Adolf Setlak. W Szczecinie Podjuchach to był ksiądz Andrzej Duczkowski, niestety już nieżyjący. Ale oczywiście też biskupi odwiedzali kleryków. Warto odnotować, że dwukrotnie prymas Wyszyński odwiedził kleryków.
Kardynał Wojtyła też był dwukrotnie w Bartoszycach. W siedemdziesiątym piątym roku przybył do Brzegu. Na plebanii najpierw proboszcz z plebanii dzwoni do oficera dyżurnego w wojsku, że jest kardynał Wojtyła, chciał się spotkać z klerykami, czy, czy może się udać, ale była odpowiedź odmowna. Dopiero na drugi dzień oddzwonili do księdza, mówiąc, że no niestety nie mogli go przyjąć, bo za duży mieli bałagan. No ale to powiedzmy, że taki, taki argument. Ale cały czas mieliśmy kontakt i klerycy mieli kontakt z przełożonymi seminaryjnymi. Przełożeni seminaryjni odwiedzali rektorzy, przełożeni profesorowie. I oczywiście stały kontakt już też z tymi klerykami, którzy wcześniej odbywali taką służbę wojskową. Tutaj ksiądz profesor wspomniał, że alumnem żołnierzem był błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko, tak, który służył w Bartoszycach. Dodam, że spośród, akurat zajmowałem się też listą kleryków, ilu było ich powołanych do wojska, bo te cyfry no, są różne, często bez poparcia konkretnymi dokumentami. To była bardzo trudna praca, bo tak de facto to nie było nigdzie w archiwach nawet wojskowych list, nawet jeśli są stany osobowe żołnierzy w danym okresie, to niekoniecznie tam było odnotowane, że to był kleryk. Nam się udało zgromadzić dwa tysiące czterysta dwadzieścia osiem nazwisk z całej Polski, a na pewno to nie jest pełna lista. I z tej grupy wspomnianej jest, czy było dwudziestu czterech biskupów. Między innymi alumnem żołnierzem jest metropolita przemyski arcybiskup Adam Szal, jest metropolita wrocławski arcybiskup Józef Kupny, to, na, to również chociażby nasz biskup pomocniczy Stanisław Salaterski. Można by tak wielu wymieniać. No niestety gros tych kleryków żołnierzy już odeszło na wieczną wartę, już wielu jest ich nieżyjących. Ja jestem właściwie najmłodszy spośród tych, którzy odbyli pełną dwuletnią służbę wojskową. Potem jeszcze niektórzy byli przez rok, inni przez, przez pół roku. To, co powiedziałem na początku, ja nie czuję się męczennikiem, aż tak bardzo pokrzywdzonym. Na pewno to była taka szkoła życia.
Inaczej teraz się patrzy przez pryzmat i doświadczeń kapłańskich, różnych zdarzeń, sytuacji życiowych. Pan Bóg różnymi drogami prowadzi człowieka. A taką, powiedzmy, jakby satysfakcją, może nie aż dopełnia do końca, no, satysfakcjonującą był fakt, że w dwa tysiące szesnastym roku my, księża, którzyśmy byli jako klerycy w wojsku, otrzymaliśmy od prezydenta Andrzeja Dudy patenty oficerskie. Także to jest, powiedzmy, takie jakby zwieńczenie tamtego czasu, że jesteśmy podporucznikami Wojska Polskiego. To może tyle, żeby was nie zanudzać. W każdym razie chętnie się tym dzielę, dlatego że wy młodzi, no, nie macie jakoś no, sposobności pewnie wielkiej, żeby o tym czasie się dowiedzieć, co nie znaczy, że no, pomijane są tematy też i takie trudne czy przykre z historii Kościoła w Polsce, ale też żebyście może inaczej popatrzyli na ten miniony czas, że to był bardzo trudny czas dla Kościoła w Polsce. Może tego sobie teraz tak nie uświadamiamy, ale niejednokrotnie trzeba było walczyć, ale bronią Chrystusa. Dziękuję bardzo.
Bardzo serdecznie dziękujemy za piękne świadectwo doktorowi Kazimierzowi. Bardzo dziękujemy.